Odgadnij youtubera po części ciała. Ja. Poznajesz?
<laughs> Poznajesz?
Po, poznałbym.
Glencu. Mamy dwudziestu pięciu youtuberów i influencerów. Oczywiście zgadujemy ich po ich nikach, imionach, nazwiskach, wiadomo. Będziemy mieli różne części ciała, potem będziemy musieli rozpoznać danego influencera.
Szymon, każdy wie, o co chodzi.
O, jedziemy! Ja zgaduję, że nie zgadnę nic.
Zgadniesz, na pewno.
Coś zgadnie.
Chociaż patrząc na...
Ja mogę twój bebzol zgadnąć. <laughs>
O, mi się na bebek?
Najbardziej znany brzuch na całym polskim YouTubie.
Tak.
Uwaga!
Zaraz będziesz najbardziej znanymi zakolami na polskim YouTubie.
Uwaga!
O Jezus.
Eee, matko!
Je.
Tak zaczynamy?
Ma ten.
Bartek, uciąłeś jej głowę.
Dużo ma czym oddychać, duży zawartość tego pojemników tam.
Kurde! To jest polska influencerka? O.
Ale warto zaznaczyć, że nie tylko polscy będą.
A, nie tylko polscy będą, okej, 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 no.
Dobra, jest gwiazda porno? Może być, czy nie?
Nie.
Nie może być.
Okej.
Nie wiem, ja strzelam, no.
Tylko nie klikać.
O, przyjrzałeś się bardzo dobrze, co?
Okay. No.
To jest po liftingu pierś, natomiast postura jest ciekawa, bo to, wyda to wydaje, wydaje się być tą, taka ta babka za konkretną babkę, taką, to, to, to nie jest mała kobieta, tak mi się wydaje.
Postura jest bardzo ciekawa. W sensie, że jest wysoka, pokaźna.
No, że jest taka już zbudowana też konkretnie, nie?
<laughs> Strzelam, ja strzelam, ja po prostu nie mam nic w głowie.
Dobra.
Dobra.
Ja uważam, że to jest Dane.
Ja, ja uważam, że to jest Summer Ray.
Też.
Dobrze.
Yeah!
O!
Wow!
Ja myślałem, że ma więcej tatuaży na, na ciele.
To jest mega podchwytliwe. Ja myślałem, że też ma na ciele, ale ma tylko właśnie na rękach i na twarzy i w ogóle tylko.
Kurde, wiedziałem.
Let's go! Następny influencer lub K. Wow! Dobra, to jest easy. O nie, to nie jest easy!
Nie, ej, nie wiem. Kto ma taki brzuszek i robił coś takiego na filmie?
Dobra. Mogę ci pokazać? Powiesz mi, czy dobrze?
A zmienisz, jak ci powiem?
Nie, nie zmienię.
To źle.
O.
<laughs>
<laughs> Strzelam, że to jest Pasut.
Kurde! Nie, to nie jest pasek.
Źle. Krzysztof Gonciarz!
Co?
O ja pierdzielę.
O kurde, nie wiedziałem, że Krzysiu ma taki
Bardzo dobrze mi idzie!
A tak, on ten, on ten film Sumo nagrywał.
dwa zero. O, no to powiem wam, dobrze idzie. zero zero. Wow!
Wiem, kto to jest.
Co za kibol?
kinol.
Ej, mam problem teraz, czy to na pewno jest on. Ale tak mi się wydaje.
Nie, ja nie mam zielonego pojęcia, stary.
Nie wiem, co to jest.
Dobra, ja sobie wpiszę już trzecie zero.
Ziomek, który ma nos. Na pewno nie Voldemort.
Nie? Nie, to nie on?
Pokaż, bo ja nie, ja już nie piszę. Ja nie piszę, ja nawet nie strzelę.
Nie. A zaraz już pisałeś?
A czekaj, czekaj, pokaż jeszcze raz. Dobra, piszę.
Powiem tak, to facet.
Ja sobie wpisuję zero.
Dobra.
Dobra, co tam macie?
Uwaga.
Ja, ja mam zero.
Masz pusto, ja mam L J'a.
Ja dałem zony.
David?
Ja pierdolę.
O,
Ja pierdzielę, no.
Jak mieliśmy go poznać po, po tym? Trzeba było jego zęby dać.
Za...
Go nie poznał po tym.
Mówcie, czy Polak, czy zagraniczny, bo to będzie, bo to jest mega zupełnie inna baza w głowie.
no, bo nie myślę, czy...
Dobra, okej.
Polok.
O.
Dobra, widać, że, że o, że Prime to wleciał? Prime? Nie, Fame?
Dobra, wiem.
Sre... Nie wiem, które to jest.
Dobra, wiem.
No, ale też wiem.
Nie wiem, ale będę zgadywał. Ja zgaduję.
O nie, on ma, on ma tatuaże na tych palcach. Na tych palcach coś, ale nie wiem, nie jestem
Dobra, ja już wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Ja, ja nie wiem, ja strzelam.
pewien.
Chyba że y, nie zrobili w bambuku i we dwójkę mają taki sam tatuaż. Ale obstawiam, że to jest Boxdel.
Tak, to jest Boxdel.
Ja dałem trąbę, bo nie wiem.
Tak, to jest Boxdel.
Dobra.
Bo ma, wiesz, czego nie zauważyłeś?
Ło!
Ma F, Fame na palcach.
Ma fame na tutaj tatuaż.
Ja nie wiem, kto ma fame na palcach, kto nie.
O dobra, to jest easy.
To jest easy peasy.
Lemon squeezy.
To jest lewo, czemu się...
<laughs> Nie, nie tego nie wiesz?
A ja kojarzę chyba.
Znasz, znasz, bardzo dobrze.
A, a jest powiązany z fame'em?
Tak.
Znaczy mam nadzieję, że nie, nie...
Napisałeś Wojtek Gola? To nie Wojtek Gola. Ale tak strzelam, że tak napisałeś. Ale to nie jest Wojtek Gola.
Serio?
Tak.
Nie napisałem Wojtek Gola.
To nie jest gola.
Ty też napisałeś Wojtek Gola, czy nie?
Jesteś chyba... Ty.
A nie zmazałeś?
Napisać ci na czole debil?
To nie jest Wojtek Gola.
O, zmazał, patrz.
<laughs> Nie, nie, nie.
<laughs> Trzeba znać polskiego YouTube'a, żeby obczaić, co ja napisałem.
Co napisałeś?
Taki mały YouTuber.
A, y...
Jay Dobrowski. Cześć, jakby Jasiu był tak cały wytatuowany.
Mam.
To dziwnie to wyglądało.
No, taki słodziak. Dobra.
A, trzy, dwa, jeden, go. Co macie?
I samu.
Gimper.
Kur.
Gimper!
Łysy mumu!
Kur. Co to znaczy mumu?
A łysy mumu.
Kolejny zero, kurde. Chciał, chciałbym mieć sześć zer.
Kurde, dobrze. Mam dwa punkty. Remek ma trzy, dobra, nie jest, nie jest,
Mam
Dobrze ci idzie, Glencu.
yy, nie jest źle.
jeden.
Dobra, wiem, easy.
Znam te cycki. Żartowałem, znam tą... Ten, wa ten warkocz.
To jest Polak? Warkocz! Nic mi to nie pomogło, kompletnie nic.
Co?
<laughs>
Ej, weź się przyjrzyj, no.
Jakby Warkocz mi się kojarzy z, tylko z Wardęgą. On był grubszy chyba jest Wardęga, tak?
Nieoficjalny taki ten punkt. Niech ci będzie.
No.
No Wardęga, kto inny?
Co?
Wardęga. Przecież stary ma taką brudkę w tym.
Nie wiem. A stary to mam mój stary.
Przecież a Wardęga to jest taki, wiesz, fitnessiak, trener policji.
Oś.
Polka. Polka, co ona tam ma ten tatuaż?
To, a, bo myślę, że siedzi na czyichś nogach, a ona siedzi na swoich nogach.
To ma taką... Taki tatuaż. Ten tatuaż to jest jedna rzecz, która może nam pomóc, no to...
Czy to jest coś azjatyckiego?
No mam problem.
No ja też.
trzy, dwa, jeden, go.
Ja dałem La Luna.
Ja dałem Natsu, bo tylko to mogę...
Wersow.
O Jezu.
Eee,
Paga.
zero se wpiszcie.
Ta.
Następne?
Ale, ale proste, ja
Eee!
No
O, no dobra, to jest
pierdzielę.
dobra, wiem, to jest,
proste.
Zajebiście.
wiem.
To coś ty wyciął, co za część ciała?
No właśnie, o!
Włosy i okulary.
Okej.
To okulary to ma przyspawane, więc zaliczmy to jako część ciała.
No.
Albo imidżu, o może w ten sposób imidżu.
No to jest część imidżu, tak? Twoja fryzura.
Okej.
Waga trzy, cztery.
Proste, Konopski.
Konopski.
Zgadza się.
Dobrze. Kolejny influencer.
Dziurek. Piu, piu, piu.
Tym razem influencerka.
A, wiem kto. Ta, yy...
Yy, dobra, wiem chyba, no.
Ta, no, nie mów nic.
Słynna z tego z Twittera bardziej kojarzę.
Tutaj!
Czy to jest twoja pizza, która przyszła z drugiego końca drogi?
Pizza!
A to dają tu, zjedzmy ją chociaż na odcinku.
No jest...
Jezu, myślałem, że słoik oliwy zamówił.
O.
Jeden sok czosnkowy, jesteś na diecie.
Na diecie, jeden sos, jedna oliwa tylko.
No to fest dieta.
Ej, odliczamy! Pięć, cztery, trzy, dwa.
Czekaj. Yy, czekaj, ja zapomniałem. A, czekaj, nie, ja wiem jak ona jest. Dobra, mam. Już, możemy?
Czemu mu odliczałeś? No, Maja
<laughs> To
Maja Staśko.
Staśko.
Maja sta... <laughs>
O, więcej sosu dla Remigiusza, super. Maja Staśko.
Co tu się dzieje? Zostaw se, zjesz se później.
A nie mogę w trakcie odcinka sobie zjeść?
A no możesz w sumie.
No właśnie, dziękuję.
Także moi drodzy, dzisiaj jeszcze mukbang, także zostawcie łapkę w górę dla Remigiusza i napiszcie mu smacznego w komentarzu.
Dziękuję. Jak każdy, kto napisze smacznego w komentarzu, to Szymon mu odpisze dzięki w imieniu Remka.
Tak odpiszę.
Jak odpiszesz wszystkim, to pizka dla ciebie wlatuje.
Dobra, lecimy z kolejnym.
Ołóż.
O!
Wiem, kto to
O,
Wiem, wiem.
jest!
ja też wiem.
Jezu, proste.
Wiem, chyba.
Nie Polska.
Wiem, dobra, to już wiem.
Zagraniczny. I robi je co roku.
Zdjęcie.
Logan Paul, każdy to wie. Nie gadaj!
Dobrze napisałem.
No już myślałem.
Aaaa! U siebie na mieszkaniu.
Smacznego. Jezu, jak się ciągnie.
A, ale kapie. O.
Hmm?
Eee, nie chcę. Dobrze, e, kolejny influencer, bo to będzie długo trwało. Wow!
Bartek. Ja wiem, ja wiem, ja wiem!
Czekaj, czekaj! Ja też wiem.
No chyba.
Znaczy mam nadzieję, że to jest.
Hmm? Ja mam źle.
No, to będzie to. Co napisałeś?
Trąba, to nie jest trąba.
Trąba. Gdzieś jest trąba. Bomba.
Przemek Amator.
Przemek Pro.
Przemek Pro.
Dobrze! Ja myślałem jeszcze Oki albo Przemek, nie?
No.
Kolejny influencer.
Niedobrze.
O!
O.
O Jezu, nie wiem jak ten ziomek się nazywa.
Jak on się nazywa? Ale też nie pamiętam, jak się nazywa.
Ja nie wiem jak on się nazywa. Znam go, znam jego twarz, wiem jak on wygląda.
Co?
Ja nie oglądam patologii.
On miał zostać kiedyś prezydentem Białegostoku?
A jak się nazywa ten drugi?
Chyba żartujesz.
Startował w wyborach.
Jego współ...
To nie miał zostać, tylko startował.
Ma, a, a...
Major?
I... Kurde... Kononowicz. O! Kurwa!
Ty, nie, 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 nie.
Dobrze! Nie, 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 nie! O co chodzi?
Mogę!
Plujesz mi na y, tabelę.
Napisałbym to! Napisałbym to!
Macie po punkcie.
Ale, ale wiedzieliśmy po prostu, tylko trzeba się zastanowić.
Nie, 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 tylko ja wiedziałem i to było widać od samego początku, kamery to nagrały.
Nie, nie. Nie, nie, zamknij.
Nie, mi się, mi się po prostu przypomniało przed chwilą.
Ty kur... Montuj tam, a nie.
Dobra pizza.
Kolejny influencer.
O, ten wąs.
Nie jednego suba wytrząsł.
Ciężkie.
Polok, nie?
Tak.
E,
Celebryta?
To jest celebrity, a nie influ. On w rapie siedzi.
Ale jest influencerem. Czy to jest on?
ten.
A czy ty musisz się zawsze... Nie.
A po, po A ty co zrobiłeś?
Pytasz wcześniej. Jak...
Czyli nie, nie siedzi w rapie.
Aha. Gówno prawda, to nieprawda. To jest nieuczciwe pytać się wcześniej, bo to jest podpowiedź.
E, dobrze, no to co? pięć, cztery... Dawid, ja
Ej, a wiem, przez chwilę,
Jeny!
pierdolę, jestem...
przez chwilę wiem w głowie.
Jestem debilem.
To jest David Podsiadło.
Dave.
Tutorial.
Kolejny influencer! O matko boska.
Oh shit.
Nie wiem, która to jest.
Ja widać kawałek stópki, ale ma paluchy.
Spicy, ale taki niemocno wyzywające zdjęcie. Taki robię sobie przykuc na plaży.
O.
Fusialka.
Lexi.
O.
No i nie. No nic nie dało. To mi nic nie dało i tak.
O, pisałeś Natsu.
No i zawsze piszę, <laughs> bo to jest
A Remek?
Nie wiem. Ja, ja nie wiedziałem.
A Remek też. O, kto to jest? A, no tak, trzeba zgadnąć.
<laughs> Dużo tatuaży.
Ja chyba wiem.
Dobra, ja napiszę.
Czas się kończy!
Czas się kończy!
Tik, tik, tik.
Bandura.
Dobra, to nawet nie pokazuję, co pisałem.
Dobrze, Remek.
Pisałeś bandurę? O kurde, dobrze.
No. Takie typowe, kolorowe tatuaże.
Nie, nie widziałem go bez koszulki.
Ja nie widziałem go w ogóle.
Kolejny influencer. Tak mi pachnie tą pizzą, że mnie to rozprasza.
Polak czy zagraniczny?
Polak.
To jest Polak.
A, ale dobrze mu się patrzy z oczu. Chyba mówi dzień dobry na klatce.
No. Chyba dostał...
Dostał w pier... na fejmie na pewno.
E, czy to może być kobieta?
Mm, ale oddaj to.
Ej! To może być kobieta!
Najlepsze było, jak oddaliłeś dalej. Nie, to nie jest kobieta.
Ej, ej, mam dobrze?
O, o, o.
Sajo.
Ale to byłem blisko.
No.
O, faktycznie on miał złamany nos przed fejmem. Ten nos był, kurde... O, w
Okej.
Ale proste.
końcu coś, no.
Ale proste.
Okay.
Dobra, możemy na trzy cztery powiedzieć?
Może, a może wpisać sobie...
Uwaga, wiesz?
Wiem!
Kto?
Mimo, że może kurde mnie nie było, gdy była nagrywka z nim.
A, dobra, okej. Ej, jest to oczywiście Team
Galu.
G T A pięć prawdziwe życie.
Kaluch. Tak jest.
Prawdziwe życie.
Pozdrawiamy Kaluch i dziękujemy za udział w naszych halloweenowych nagrywkach.
Nie no. Dzięki.
Jeśli jeszcze ich nie widzieliście, to sprawdźcie koniecznie u wszystkich. Zapraszamy kolejnego influencera tutaj na nasze ekrany.
On jakiś smutny.
O, nice. Strasznie blisko. Ja muszę stanąć daleko, żeby tak spojrzeć.
Ale też no.
Serio?
Dobra.
O stary, coś długo piszesz, to chyba nie on.
Dobrze ma.
Uwaga!
Nic nie widać.
Jest to czujnik.
Czajnik.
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 Hahaha, mam ten sam rysunek, super.
O. Kolejny influencer. O, no dobra.
Dobra, może znowu po punkcie?
Easy as. Tak.
Remek, czajnik. A nie fri- Freeze, kurde, nie wiem.
E, jest to pan Bestia.
Tak?
mister Beast. Jestem gotowy.
<laughs> Ale zakola!
Ale czoło, ale chłopie, Boeing siedem cztery siedem mógłby tu wylądować. Ja sobie wpiszę już punkcik.
Ja zrobię rysunek jego.
To jestem ja.
<laughs> Dobra.
To prawda.
Chyba. Wiem.
O, znam, chyba kojarzę gościa. Serio się tak długo zastanawiasz?
Czekaj.
Bo mogłoby się wydawać, że jest to poczciwy Krzychu, ale jest to raczej wujek Łuki.
Nie wiem.
A no, to nie wiem, komu by się mogło wydawać, że to jest
Wujek.
Ej, pa,
Mógłby być to.
poczciwy Krzychu.
Mógłby to być poczciwy Krzychu.
pa, pa, ej, ej.
Pokaż go, przecież tam brodę widać ewidentnie.
Jaki to jest? Ej,
Co zrobiłeś?
Dobra.
widzisz się?
Wujek albo łuk i...
Łuk.
Nice.
Kolejny zawodnik, zapraszamy. Dobra, easy.
Kto ma taki wytrzeszcz? Jezu, to wygląda jak jakaś wklejona szczęka.
To jest easy peasy!
Z daleko. To jest Polak?
Tak. Tak. No, no.
A jest to
Trochę go przypominasz, jak tak robisz.
Eee, co?
Stary, no to jest easy. Ja na przykład y, jestem bardzo, bardzo spostrzegawczy, jeśli chodzi właśnie o...
Usta?
No.
No jeden pomysł mam.
Ale tak naprawdę to poznałem po tym, że ma ukruszoną jedynkę.
Dawaj, wrzucam mojego Jokera!
Bartek Kubicki, dobrze.
Let's go!
Ojej.
Let's go!
Zero.
Daję mieć taką...
Pozdro, Bartuś. Kurde, dobrze mi idzie. Znowu się tu odpaliłem. Let's go.
Trzy, dwa.
Kolejny.
No Jezu, kto... Która zaś z kobiet zrobiła ten motylek, tą ćmę?
To jest ćma. To co, trzeba chyba po kartę Joker sięgnąć, to było w poprzednim odcinku.
Ja tego obstawiam, ja nie jestem pewien, tak se strzelam, patrząc na te tatuaże.
Dobra, ja napiszę... Bo ona ma chyba jakieś tatuaże i może to być ona. Zwłaszcza, że jesteśmy w klimacie Gen Z. A? Lama?
Hadzia! Jest!
Kurde!
A napisałem bardzo brzydko aż.
Ale zostałem w klimacie Gen Z, czyli byłem blisko. Zapraszamy kolejnego influencera, bądź influencerkę.
A ja już zjadłem, czy ktoś z was już też zjadł? Bo ja już bardzo dobre było, dziękuję.
Zajebiście.
Ale się obżarłem dzisiaj, ty się pocisz.
Spoży... Ale stary, no po co się, bo mi jest ciepło, ku... Tu jest duszno, bo włączyłeś je grzanie w momencie, kiedy jest dwadzieścia dwa stopnie na zewnątrz.
Na zewnątrz jest piętnaście.
Yy.
O, to fajnie, bo zegarek mi na przykład pokazuje, że jest osiemnaście. A w słońcu pewnie jest dwadzieścia trzy.
Następny influencer.
Następne, let's go.
Bez ręki. Niezręcznie.
Kurde, czyli ma tutaj tatuaż? Poznaję te dwa pieprzyki tutaj na szyi.
Ale ma pępek.
Co, lizałeś?
To trzeba lizać, żeby, nie wiem, poznać pieprzyk?
Kurde, on.
Ale patrz, jakie masz dziwne sutki. Patrz, ma tak jakby taką...
Zimno mu.
To może, może to jesteś ty po prostu.
Jakie ma chude włosy na plecach.
Jak mi zimno się zrobi, to też mam takie... Can we?
Tak.
To jak nie nas, to...
Dubiel.
Take fun.
Ja daję dubiel.
Oj, Wojtek.
O kurde.
Oj, oj.
Jednak nie poznałem tych pieprzyków.
Zas.
Uwaga, kochani, ostatni influencer.
Ostatni influencer?
Wow! Podliczymy może teraz punkty
Podliczmy, no.
Dobra.
i, i sprawdzimy, będzie wielki finał, grande finale, ja pierdolę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Przepraszam. Nie, mo możesz liczyć nie, na głos? Mam trzynaście.
Ja czternaście!
Żartujecie chyba. trzynaście. Teraz ten ostatni youtuber będzie za trzy punkty.
osiem.
Nie, za pięć.
Za trzy.
Tylko trzy sekundy widzicie.
Dobra.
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 Uwaga.
Ada, Adam Małysz.
Raz, dwa, trzy.
Co to było? Kabanos.
Żartujecie chyba.
Kabanos?
To jeszcze, to jeszcze, to jeszcze trzy sekundy dostanie.
Jezu, wiem, wiem! Nie, nie!
Tak nie.
Dobra, wiem co.
Kabanos.
Trzy, dwa, jeden. Pokazujcie.
Multi.
Jest!
<laughs>
Kabanos.
Czyli wygrałem, bo mam...
Dobra, wygrałeś, no.
Jest!